Witajcie, drogie strzelce, na czytaniu na miłość. I pokazały się tutaj dla Was takie energie, tak silne, mnóstwo wielkich arkan. Podzieliłam w ogóle to czytanie na takie dwie części, taką ogólną dotyczącą uczuć, w której odnajdą się ci, którzy są samotni, nie są sparowani, a czekają na miłość i chcą się jak najwięcej dowiedzieć o tym właśnie, co będzie, jakie mają szanse. I tutaj karty mówią, że od Was, kochani, wszystko <laughs> zależy, bo zaczynacie kartą transformacji, ale jest też karta gwiazdy, jest 10 mieczy i jest para, jest cesarzowa i cesarz. W drugiej części czytania opowiadam o relacjach. I jest karta po lewej stronie, która mówi o tym, co wnosi wasz partner, co czuje wasz partner, jakie ma zamiary. Po prawej stronie to wasza karta, to co wy czujecie, jak wy odpowiadacie na to, co przynosi w tą relację, co wnosi partner i pomiędzy wami, co się dzieje, co może się zadzieć, jakie jest ewentualnie rozwiązanie. Oczywiście też są karty tła. Tu też niezwykłe, bo jest to karta asa, asa kielichów i karta siły, znowu wielkie arkana. Słuchajcie, zapowiada się czas dla Was bardzo ważny. Czas, w którym będziecie rozpoznawać swoje uczucia, w którym będziecie zmieniać swoje życie. I może właśnie rozpoczniemy od tych ogólnych kart. I karta śmierci, która w ogóle to czytanie otwiera, to wielka siła przemiany, takiej wewnętrznej, duchowej przemiany, którą przejdziecie w związku z tym, że właśnie albo spotkałyście już na swojej drodze kogoś bardzo ważnego, albo właśnie spotkacie. I ten ktoś będzie miał ogromny wpływ na to, co się dzieje wokół Was i na to, co się dzieje wewnątrz Was. Bo tylko takie właśnie niezwykłe spotkania dają moc, żebyśmy coś chcieli zmienić w sobie. Tylko ważni dla nas ludzie mają na nas ogromny wpływ. A przecież właśnie <laughs> chodzi o tą ewolucję, o tą zmianę w nas. No po to tu jesteśmy, mamy jakiś plan duszy, żeby go realizować i tacy zostani w tym, co mamy, w jakiejś wygodnej pozycji, nie wychodzimy poza strefę komfortu, aż przychodzi jakieś zdarzenie albo wkracza w nasze życie ktoś, To wszystko zmienia. Zmienia nasz sposób patrzenia, zmienia nas od wewnątrz, prowokuje do zmiany. I właśnie to jest ten moment, kochani, kiedy zauważamy, że potrzeba jest tej ewolucji w nas, potrzeba jest zamknąć coś starego, żeby odrodzić się na nowo. Bo zobaczcie, w tej karcie transformacji jest młoda dziewczyna, jest takie właśnie spojrzenie w przeszłość, w takich nas, którymi byliśmy kiedyś. Może trzeba popatrzeć, o czym marzyliśmy, co wtedy było dla nas wielką wartością. Trzeba może na chwilę powrócić do tamtych czasów, a być może w nasze życie wkracza ktoś właśnie z przeszłości. Być może przypomnienie sobie przeszłości ma jakiś kolosalny wpływ na to, co będzie się działo teraz. To nas ukierunkuje w jakiś sposób. To nas odrodzi do czegoś, bo zobaczcie, że w rękach tej dziewczyny właśnie spalił się Feniks i on rodzi się na nowo. Ale jako nowy ptak, jako nowe życie. Ale to nowonarodzenie jest możliwe tylko wtedy, kiedy porzucimy coś starego, kiedy uporamy się w jakiś sposób z naszymi być może schematami myślenia, bo o tym mówi karta 10 mieczy, które mamy w tym rozdaniu. A oznacza koniec czegoś, co już było, co jest już nie do udźwignięcia, co jest przestarzałe i nie pasuje do Was teraz, bo się zmieniacie. I na tej karcie pokazany jest anioł, który jak gdyby porządkuje coś wokół siebie, odgania jakieś myśli, które są negatywne, rozdmuchuje, oddmuchuje w zasadzie te piórka, które są już mu niepotrzebne. To jest takie ozdrowieńcze otrzepanie skrzydeł. Więc pomyślcie, drogie strzelce, co Was blokuje na takie otworzenie się do świata, na to, co przychodzi. Jakie myśli budują Wam przeszkody? Jaki schemat myślenia powoduje, że Wy właśnie nie możecie jak w masło wejść w przyszłość. Jeżeli w tym momencie, w którym to słyszycie, przyszło Wam coś konkretnego do głowy, to znaczy, że to jest myśl, którą trzeba właśnie tak wydmuchnąć, która jest tym konkretnym czymś, co trzeba zmienić, przetransformować.
Być może wielu strzelców będzie miało jakąś konkretną sytuację, z którą się będzie musiało zmierzyć. I ona będzie takim dopełnieniem, takim całkowitym przewartościowaniem. Bo to, co przyjdzie do Was, jakieś uświadomienie być może, dopełni szali goryczy i to przepełni tą czarę i Wy już będziecie wiedzieć, że to nie jest dla Was, że to właśnie trzeba porzucić, zostawić, wyrzucić z siebie, nie dać więcej siebie ranić. I w tym momencie wchodzicie w nowy czas, w nową drogę, w nowy sposób patrzenia i myślenia. Zaczynacie zauważać siebie, że w tym wszystkim jesteście ważni, że w tym wszystkim zauważacie swoje potrzeby. Dajecie przestrzeń dla tego, o czym marzycie, o czym myślicie, co Was spełnia. Zaczynacie dostrzegać, że jest wokół Was mnóstwo możliwości, że macie szansę na spełnienie tego, o czym marzycie. Zaczynacie patrzeć w górę, bo rozprostowujecie skrzydła, zaczynacie dostrzegać niebo, słońce, gwiazdy. Ten schemat myślenia polega na tym, że nie patrzycie właśnie w dół, widząc przepaść i same przeszkody, które są przed wami, ale zaczynacie patrzeć w górę, wznosząc jak gdyby właśnie te swoje <laughs> myśli gdzieś daleko, patrzycie właśnie z przestrzenią, widzicie dalej, więcej, dostrzegacie potencjały swoje i wszechświat Wam odpowiada na to, że to jest właśnie takie spojrzenie, właściwe spojrzenie na życie, z oddechem, z lekkością, z przyszłością. I tutaj mam na myśli kartę gwiazdy, która właśnie jest takim wyznacznikiem kierunku, prawidłowego kierunku. To jest karta takiej opieki niebios. To jest też karta sfokusowania się na sobie. To Wy jesteście tą gwiazdą, to Wy zauważacie teraz siebie i swoje potrzeby, swoje marzenia, swoje pragnienia. I w tym momencie stajecie się tacy pełnowartościowi dla Was samych. I to jest właśnie ta przemiana, że Wy dostrzegacie siebie, doceniacie siebie, drogie strzelce. Niezależnie od tego, czy jesteście mężczyzną, czy kobietą, dostrzegacie w sobie to sedno swojej męskości, swojej kobiecości. Dostrzegacie też kierunek, w którym macie zmierzać, być może właśnie taki przeznaczeniowy, w formie pasji, którą od dawna miałyście i chcecie teraz realizować.
W formie marzeń, które były dotąd takie nieuchwytne, niemożliwe, ale teraz widzicie, że je można spełniać, że można iść tą drogą, że to jest właściwe, że trzeba sobie dawać szansę. I to czytanie jest tak silne, że właściwie wykracza poza tą strefę miłości, uczuć, relacji. To jest coś więcej w tym waszym czytaniu. Tu jest mnóstwo takiej energii przemiany w was, która prowokuje moc różnych zdarzeń wokół was, ale na takiej zasadzie, że wy dostrzegacie siebie i świat, wszechświat, wszystko, co jest wokół was, też zaczyna do was podchodzić z szacunkiem, w taki bardzo równoważny sposób. Pokazuje się tutaj para, taka właśnie bardzo zharmonizowana, taka partnerska. To jest cesarz i cesarzowa. To jest układ bardzo równoważny. To są ogromnie silne energie. To jest spotkanie Marsa i Wenus, energii męskiej i kobiecej, ale właśnie takich energii bardzo świadomych siebie, bardzo dumnych z siebie i sprawczych, bo cesarz buduje, cesarz stwarza. Cesarz jest konkretny, nie waha się, jest pewny siebie, wie, co chce zrobić, rozumie kształt, który chce nadać rzeczywistości i jest bardzo sprawczy w tym. I poprzez tego Marsa, który ma wpływ na cesarza, jest taki pełen energii, pełen zaangażowania, jest walczący. Jest właśnie taki męski. I myślę, że dla wielu pań oznacza to, że w waszym życiu właśnie ma szansę pojawić się ktoś taki, ktoś bardzo zdecydowany, ktoś, kto nie będzie się jakoś długo zastanawiał, tylko wkroczy z impetem w wasze życie i będzie pełen działania. To jest również ktoś taki stały, ktoś, kto chce coś konkretnego budować, ktoś, kto ma konkretne zamiary. I wy w tym momencie jawicie się jako cesarzowa, właśnie kobieta, która przyjmuje to z pełną odpowiedzialnością, nie chowa się przed tym, tylko właśnie umie rozłożyć skrzydła i przyjąć od wszechświata tą całą obfitość, która wiąże się z tym, że wkracza w jej życie ktoś ważny. I ta kobieta, przez to, że właśnie jest tą cesarzową, tą Wenus, Jednocześnie jest receptywna, jednocześnie umie pachnieć i pięknie wyglądać, ale ma świadomość, że wszystko, co przechodzi przez nią, jak gdyby płynie, że ona nadaje temu kształt, nadaje temu formę, że ona jest tą obfitością. Jeśli mówię do panów, to oczywiście na swojej drodze spotkacie kogoś tak niezwykłego, kogoś prężnego, kogoś wyjątkowego, bo cesarzowa jest zauważalna z daleka. To nie jest osoba, którą można gdzieś schować w kącie, tylko to jest osoba, która nadaje czemuś kierunek. Trzeba za nią nadążyć. To jest bardzo energia taka odpowiedzialna. Ona podbudowuje do działania. Ona jest taka mocno inspirująca. Ona chce spowodować, żebyś szedł za nią, żebyś się rozwijał razem z nią, żebyś podążał, żebyś nadążał. Ale ona również niesie obietnicę takiej właśnie obfitości, wszelkiego rodzaju. Ona niesie zmysłowość, namiętność. Ona niesie obietnicę pięknego życia. Więc szykuje się tutaj Wam coś niezwykłego. Myślę, że dotyczy to budowania partnerstwa, ale takiego prawdziwego, opartego na takiej równoważnej relacji, w braniu i w dawaniu, w wypowiadaniu swojego zdania, w spełnianiu siebie. I są to energie takie potężne. W tle tutaj jeszcze jest siła, która mówi właśnie, że Was to bardzo zbuduje, ale od Was też wymaga takiej mocy i Wy w tym związku musicie pamiętać o sobie, musicie spojrzeć na siebie jako na siłę, na kogoś, kto nadaje kierunek, kształt, na kogoś, kto ma wpływ na to, co się dzieje wokół Was. To jest taki moment dostrzeżenia siebie i dumy z tego, co się ma, ze swoich możliwości, ze swoich talentów, ze swoich wszelkich potencjałów. I to właśnie, jak patrzycie na siebie, przekłada się też na Waszą relację. I może teraz spójrzmy w relację. Co myśli Wasz partner, co wnosi Wasz partner do relacji. Tutaj pokazany jest jako król kielichów, więc wnosi uczucia, wnosi zaangażowanie, jest kimś bardzo określonym, jeśli chodzi o uczucia, panuje nad nimi, wie, co znaczy kochać, kocha bezwarunkowo.
To jest ktoś, kto potrafi zrozumieć, przytulić. Ktoś, komu można zaufać. A najważniejsze, że ma coś konkretnego do zaoferowania, bo właśnie wnosi w podarunku ten kielich pełen miłości. A to jest podstawą właściwie każdej relacji. To jest właśnie uczucie, to jest miłość. A teraz Wy, jak Wy się tu pokazujecie? I tu jest karta czterech kielichów, która często oznacza takie niezauważanie czegoś. Być może właśnie na tym będzie polegała Wasza transformacja teraz, że w obliczu kogoś tak niezwykłego, kogo spotkacie, tego cesarza, tej cesarzowej na Waszej drodze, będziecie musieli się nauczyć, że Wy też jesteście niezwykli, że Wy dorastacie do tej relacji, że właśnie Was trzeba podkręcić ten potencjometr wpatrywania się w siebie i zauważania tych dobrych stron siebie, że trzeba być dumnym z siebie, że trzeba porzucić kompleksy i stary schemat myślenia. Karta tych czterech kielichów pokazuje tutaj kwiat caprifolium, wiciokrzew. To jest przepięknie pachnący kwiat, który wabi, który zwraca uwagę. I pomyślcie właśnie o sobie w ten sposób, że to Wy jesteście tym przepięknym kwiatem, który wydziela taką niezwykłą woń. I pomyślcie o sobie w taki sposób niekonwencjonalny, że wszystko, co macie, te wszystkie swoje <laughs> wady i zalety tworzą taką niesamowitą całość i że to połączenie właśnie tworzy Waszą niezwykłość, że przyciąga innych, że ktoś na Was patrzy właśnie jak na takie caprifolium. Popatrzmy jeszcze raz na kartę 10 mieczy. Odrzućcie te wszystkie myśli negatywne o sobie. Nie patrzcie na siebie brakami. Nie myślcie, czego nie macie, tylko odwrotnie, zastanówcie się, co Was buduje, co jest Waszą siłą, bo pamiętajcie, że w tle tego czytania macie siłę. Pomyślcie, czy może właśnie to, że jesteście konsekwentni, albo to, że potraficie mocno kochać, albo to, że jesteście cierpliwi, albo to, że właśnie potraficie podejmować jakieś szybkie decyzje. No każdy ma inne możliwości, każdy ma inne potencjały. Pomyślcie, co jest waszą siłą i podkręcajcie to w sobie.
Bo to jest właśnie ta przemiana w Was, ta transformacja, która pokazała się na początku. I od tego zależy właśnie, czy zauważycie to, co do Was przychodzi, te wszystkie energie, które czekają, żeby je uchwycić, które są tuż, tuż, tuż obok. Bo teraz spójrzmy jeszcze raz na te karty, które się ułożyły na tą Waszą relację. Tu jest przecież ten król kielichów, który ma tyle do zaoferowania. I jesteście Wy, którzy niekoniecznie chcecie to zauważyć. Ale pomiędzy Wami jest karta ośmiu buław. To jest dynamika, to jest szybkość w działaniu, to jest porozumiewanie się, to jest właśnie taka komunikacja, bo to jest właśnie Merkury w Strzelcu. To jest Wasza karta, więc wykorzystajcie to, że jesteście tacy otwarci, że jesteście tacy pełni lekkości, otwarci na zmiany, że patrzycie dalekowzrocznie, że obejmujecie tak syntetycznie wszystko, co się dzieje wokół Was, że wyczuwacie w sposób naturalny rytm przyrody, że umiecie to rozumieć i w to wchodzić bez ograniczeń. Bo jedynym ograniczeniem, jakie tutaj widzę, jesteście Wy sami. Sami zbudowaliście sobie, być może z przeszłych jakichś doświadczeń, takie myślenie, że czegoś nie potraficie, albo że coś jest nie dla Was, że coś jest poza Waszym zasięgiem. To jest myślenie z pozycji braków, zauważanie swoich niedoskonałości. To jest brak doceniania siebie. A spójrzcie na kartę tych ośmiu buław. Tu jest taka para, która idzie razem, trzymając się za ręce. Ona jest lojalna wobec siebie, docenia siebie. Więc być może, że właśnie, drogie strzelce, to jest czas tej wielkiej transformacji, żebyście zauważyły siebie, żebyście zaczęły doceniać, jakie jesteście wartościowe, żebyście dostrzegały swoje wszystkie moce. I to zbuduje Wam cały wszechświat wokół Was, bo doceniając siebie, zaczniecie być doceniani przez innych. Doceniając siebie, zauważycie, że obok Was jest człowiek, który Was zauważył i Wy zauważycie jego. A to jest bardzo ważne spotkanie w Waszym życiu. Bo to jest spotkanie cesarzowej z cesarzem.
To jest para, która może zbudować <laughs> cały wszechświat. Ten wasz raj. A w was to poczucie, że jesteście ważni, że jesteście kochani. Myślę, że przed wami, drogi strzelce, piękny czas. Czas zauważenia siebie i zbudowania na tym gruncie ważnej relacji. Relacji takiej spełniającej wasze pragnienia, marzenia. Bo karta gwiazdy mówi właśnie o czymś takim. I być może to czytanie bardzo ogólnie opowiada o tych różnych energiach, o tym, co się może wydarzyć, o tym, na co możecie się otworzyć, żeby to dostrzec. To mam nadzieję, że w jakiś sposób Wam pomaga. Gdybyście oczywiście chcieli bardziej takiego dogłębnego spojrzenia w te Wasze relacje, to zapraszam do czytań prywatnych, osobistych, na Wasze związki miłosne, na Wasze problemy, na możliwość ich rozwiązywania. A teraz kończąc i podsumowując to fantastyczne czytanie, w którym jest mnóstwo energii, chciałabym, żebyśmy jeszcze popatrzyli wspólnie na kartę tła, którą tutaj pominęliśmy przez te wszystkie arkana wielkie, przez tą właśnie taką bardzo dużą obfitość takich mocnych energii. Jest tutaj as kielichów. To jest właśnie początek jakiejś emocjonalnej przygody. To jest wejście w coś pięknego, w coś takiego delikatnego, lekkiego, porywającego. To jest początek, który możecie uchwycić i od Was to zależy. Karta Gwiazda mówi, że macie szansę spełnić jakieś Wasze marzenia, że to jest to. Więc spróbujcie odnaleźć siebie w sobie, <laughs> spróbujcie spojrzeć na siebie inaczej, żeby właśnie móc zauważyć to, co przychodzi z wszechświata. Jeżeli zauważycie w sobie potencjał, piękno, to zobaczycie to zaraz na zewnątrz. To jest magia, kochani. Pochwyćcie te wszystkie energie i życzę Wam, żebyście w swoim życiu <laughs> zauważyły ten as kielichów i żebyście podążały drogą spełnienia ku gwiazdom. Do usłyszenia.